W kolejnym moim odcinku na kanale Ja to Super Królik. Dzisiaj jest ze mną oczywiście Krystian. Jego kanał to oczywiście jest Małpa Piorun 20.
Siemanko, a to jest sobie piorun.
Dobra. I dzisiaj mamy taki challenge, że musimy przegrać 50 rund. Zaczynamy.
Naszym talentem to nie będzie ciężkie.
No, to też się zgadza oczywiście. O nie, to jest z nami Lumi. Musimy na nią uważać, bo oczywiście ona ma dobre ataki. Uciekamy.
Chyba ty.
No i też ty. El Primo. Dobra.
Dead.
Mamy już 4 Power Cubes jakby coś. Więc jest dobrze. Ała, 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 ała. El Primo. Ała.
Uciekaj.
Ała. Widzimy się po krótkiej przerwie.
Chodzi moje ciało.
Tak, jesteśmy już na kolejnej rundzie.
Nic nie było widać.
I dzisiaj oczywiście... A! O.
Mówię ci, pilnuj moje ciało. Pop mój kakao. Dead.
Oczywiście, ale mówiłem, musimy wygrać, musimy przegrać, a nie wygrać. No to sobie widzimy się po krótkiej przerwie. Widzimy się na kolejnej rundzie. Okej, dobra. Jest M, dobra, dobra. Na szczęście tutaj jeszcze u mnie nie ma żadnych rang. Więc nie widzę żadnych rang. I to jest dobrze, że nie widzę ich. Dobra. To teraz sobie będziemy tu też się zakampić w krzakach, bo czemu nie? Dobra.
Na szczęście nasz kolega tutaj się nie zginął. Ała. Położę kostek, żebyś nie zginął oczywiście. Free Power Cube to oczywiście były przez sekundeczkę. Mamy już 9 Power Cubesów, jakby coś. I drzwi, właśnie teraz wygraliśmy, a nie przegraliśmy. Więc Minion Challenge musimy teraz wygrać, czyli wygraliśmy już jedną rundę, już tutaj wygraliśmy. To jestem teraz.
Bo chyba za bardzo się rozpędziłem.
Dobra, musimy wygrać kolejną rundkę.
Bo w youtuberzy mamy przegrać wszystkie rundy. Wygrywamy. Mamy wygrać wszystkie rundy. Przegrywamy.
<coughs> No. Barley, co to masz?
Tu nam damy minę, żeby nam zabijał.
Dobra. O, siema. Mój koleżko. Dobra. Oczywiście to oczywiście nam się udało wygrać to oczywiście z tymi dwoma koleżkami. Mamy tutaj już 12 parków, oczywiście ja mam 12 tysięcy HP. Ja pomyliłem się, mam 13 tysięcy HP. Widzę tam szelkę, ale wolałabym szelku się nie zadawać, ale dobra. To będzie. Dobra, idę.
Idealna współpraca. Ja ją wykurzyłem, Rafał ją dobił.
No. I takim sposobem w kolejną rundę wygraliśmy. Wygraliśmy! Dobra.
Dum, du, dum, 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 du, dum, du, dum. Cyk, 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 cyk. Cyk. To jest... Niestety to przegraliśmy.
A no, to akurat zrozumiałe, bo Rafał był ZW, by nie miał jak się bronić.
No.
By to się po prostu nie liczyło. Rafał był ZW.
No, przepraszam bardzo, ale byłem zaraz to ZW, bo musiałem go oczywiście psa przytrzymać, bo mama oczywiście miała do sklepu dla niego pokarmę.
Po prostu jak Rafał będzie ZW, to ci nie będzie liczyło, że my wygramy albo przegramy.
No. Dobra. Oczywiście też możecie pisać w komentarzach, z jakich gier byście najbardziej chcieli, żebyśmy nagrali. Na przykład, nie wiem, z Blox Fruit.
Tak musicie umieć i łapą pisać.
No, na przykład, nie wiem, z Blox Fruit albo coś takiego.
No tylko ci nie da wygrać, bo architekt dojechał.
No.
Ty Kafa mówił, możecie pisać w komentarzach u niego na kanale, jakie chcecie gry na jego kanale zobaczyć.
Na przykład albo gry, albo nawet na przykład poradniki, jak zdobyć pierdzący pistolet w realu. El Srimo! Kochamy Broka.
Tam jest.
Broczek! Co to walisz? Oczywiście też możecie pisać oczywiście na kanale @piorun20. To oczywiście jest kanał mojego kolegi Krystiana. Oczywiście na nim, na jego kanale też możecie pisać komentarze, z jakich gier byście najbardziej chcieli zobaczyć po prostu, w co on tam gra i inne rzeczy, bo też możemy zrobić taki odcinek.
Bardziej to na shortsach możecie pisać, bo nam komentarze nie działają.
Jakby, mimo że jakby może mi będą działać, ale jak nie będą działać, nie będą działać u Krystiana, to po prostu napiszcie u mnie w komentarzach, ja to mu powiem, co będziecie chcieli, żeby Krystian zagrał po prostu. Wiem oczywiście, że to nie były aż 50 rund, ale po tej rundzie, jak oczywiście ją przegramy lub wygramy, będzie coś się tam ten filmik kończył. Bo po prostu ja i Krystian chcemy też troszeczkę mieć prywatności. Po prostu.
I teraz ja mam swój kanał, który teraz muszę ogarnąć.
No.
Tak, bo tu chcemy wam nagrywać odcinki, ale też chcemy odpocząć od tego nagrywania i się nacieszyć sobą.
No.
Oczywiście tym samym jako kolega z kolegą, żeby nie było.
Mhm.
To może na koniec wetniemy to zadymiale, to pomocy.
Emz. Nazywa się ona Emz, żebyś wiedział.
Ja nazywam różnie.
A jak się nazywasz no, ogólnie?
Gazówka.
Jak?
Dla tych, kto nie wie co, ja nazywam te postacie po mojemu.
Oczywiście na moim właśnie tutaj w tym odcinku jakby coś będzie ukryta wiadomość do widzów.
Biedny, bo chłopuś nie wie, gdzie idzie.
I mam nadzieję, że będziecie chcieli, żebym właśnie nagrał z tego odcinek, z tej gry.
Jak coś Rafał Blok Jecakach. I zakazywanie.
Damy radę. Na nie. Jednak nie damy rady.
No. I dzisiaj to oczywiście było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście mam nadzieję, że wam się podobało. No. I dzisiaj oczywiście na tyle w odcinku. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby było nas więcej na tym kanale. Próbuję wbić 50 subskrypcji, ale to oczywiście od was zależy, czy będziecie chcieli dać mi lajka lub i super subskrypcję, oczywiście oczywiście da lajka.
Rafał, na koniec im pokaż swój kanał, żeby widzieli.
A, jakby coś oczywiście, to ogólnie jest mój kanał na YouTube. Klikajcie sobie tutaj, sobie ja to Super Królik. Tutaj oczywiście macie mój kanał. Tutaj o ten i tutaj oczywiście macie już tak dużo nagranych oczywiście. A to są oczywiście shortsy. No. No to dzisiaj oczywiście na tyle było z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się oczywiście wam spodobał. Więc no. Do zobaczenia. Lajka jest super. To pa pa.